To dotrać do rozkazu pewnie.
No, nie no, mi też się... A, zapomniałem, mi też się spoko zajebiście gra.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Brakuje mi trochę tylko tego, że jest jakieś oznaczenie, gdzie są sojusznicy.
No przez ściany widzisz zielone takie te obramówki.
No.
Nie, od nowa musimy to robić.
O kurwa.
Poszaleję. Poszaleję. Chyba że jest coś takiego jak checkpoint.
No nie wiem.
Nie, na pewno nie.
Nie.
Jakie to może tak, ale jak zaczynamy od nowa po wywaleniu, to chyba...
Dobra, ale Igor zagra początek przynajmniej.
O, najważniejsze.
No i to widzisz?
A to już wiemy, że nie... Że to trzeba raszować, bo jak stoimy w miejscu, oni się respią cały czas.
Zaszujemy i połączą się dwie fale. <laughs>
No, wtedy.
O kurwa.
Ja jeszcze zobaczę przypisanie tylko i zobaczę, czy nie ma...
Nie znaleźliśmy książkę? Chyba nie w mieście, co?
E, ja, książka była na takiej platformie, w jakiejś takiej dziwnej lokacji.
Była za krzakami, to ja znalazłem tą drugą za krzakami.
Tak, ja muszę wszystko na wysokie ustawić. Jakieś na najwyższe. Filtr.
Ja nie mam nieskończonej ilości ammo, nie?
O, byłem.
Nie, no jest... Tam masz napisane, ile masz.
Kacper, patrz, ej, Kacper.
Do tego, ale ona się kończy, tak? Amunicja.
No tak, no i potem możesz ją ten... Co mam sprawdzić na necie, gdzie jest ostatnia książka?
Zjebać? A tam... O, jest, rozjebałem. Nie sprawdzaj, nie sprawdzaj.
Dobra.
Nie sprawdzaj, bo nie ma fanów wtedy.
Chodź, napierdalamy, no.
Mi się zdaje, że tu gdzieś pomyliliśmy tę książkę, gdzieś na początku.
No ale nie wiemy kiedy, wiecie, no była...
Bo ta twoja wiem, gdzie była.
E, ale ja nie wiemy, czy byliśmy wtedy jakoś już przy mega końcu, może tam coś było jeszcze,
To jak wyszliśmy...
Jak niebieski była ten, który ślepamy, wiesz,
no.
Wy...
na początku. Więc zakładam, że tak.
Co? Był teleport czy coś?
A, był niebieskie, niebieskie jakieś źródło światła, taka bariera jakby magiczna.
No to, to na pewno to był... Kurwa, co jest? Cztery pociski!
Takiego masz.
Bomba zapalająca.
A ja nie przeciwników, to nie było przeciwników wcześniej?
Nie wiem, fajnie jakby byli wyczyszczeni, no bo tu na pewno byli.
To jeden był na pewno. Dobra, idźcie do przodu, ja tylko coś zobaczę. Nie ma czego.
Ty kurwo, no.
<laughs> Co kurwy? Lej te kole.
Kolarzy.
No mi stary wysłał.
Ten jak popierdala.
Eliksir siły. Biorę, kurwa, dla mnie wszystko. Na górze jest ten ziomek. Jest apteczka. Znaczy jest zestaw leczniczy. E, e, porywa mnie, porywa mnie, proszę, pomóżcie.
Nie martw się, jestem tutaj!
Dobra, uratowałem się. Znaczy ktoś mnie uratował.
Nie? No ja go zabiłem przecież.
O, jest ten skrytobójca. Dobra, leży. Która lecznicza, bierz ktoś potę. No, wszyscy mamy, dobra, to nieważne.
Amo.
To ja muszę staremu odpisać, bo...
Kacper.
Co?
Amo.
Ile? No bo ja mam prawie fulla.
Nie wiem, no to.
Ja już mam tyle teraz łuku, bo już wiem, jak szybko ammo się marnuje. Jak Kasper odpisuje staremu, to idę zobaczyć, czy jest gruba świnia. Może świnia coś rzuca, nie. Tam są jakieś typy. Czego strzeżecie?
Jakiejś skrzyni, a w skrzyni? Bomba zapalająca. Nie mieliście książki, prawda?
Nie widzę.
Nie.
Kurwa, no nie wiem. Bo to jest quest, tak? Na to?
Prawdopodobnie. Zabójca chyba gdzieś jest.
Zabójca.
Kurwa, jestem trochę z tyłu, mam nadzieję, że mnie nikt nie porwie zaraz. Dobra, jestem u was. Idzie horda.
Dobra. Ustawiłem się na największe, zajebiście wygląda ta gierka nawet.
No, gra jest bardzo fajna, ładnie wygląda.
W sumie, no, tak, to jest dwa tysiące osiemnasty rok, więc...
No to niedawno, kurwa.
Kość, kość. Nie, koncentracji już został.
Dobra, wpierdałem się w środek, Igor. O kurwa, kto takiego
Lecimy.
No to moje jest ten specjal.
skala zajebał?
Bo w przeciwieństwie do was używam.
Kurwa, bie... Biegnę do was, bo...
Piotrek też używa. Ta, biegnij, bo tu nie ma co solo być. Znaczy ty masz jeszcze spoko, bo masz niewidkę, to tam chuj.
Bije trochę, co?
Ale pali. Dobra, speedrun, kurwa, no.
Igor, jaki masz specjal? Patrzyłeś?
Co specjal?
Ja?
Igor, jaki masz?
A.
Um, oznaczam cel i ten cel dostaje więcej damage'a, więc to na jakiś bot.
No to na bossy fajne. No.
Na bossa jest fajne, no.
Ja mam bardziej do cleara właśnie.
Ja też do z nikami zabijam tym słabe małpki.
E!
Jeszcze je...
Kurwa, ten, porywacz znowu. Pomóżcie.
Ten szczur specjal.
<laughs> No, dragon.
Szczury jebany, kurwa.
Dobra. Pota tu jest. A tak nic nie ma.
Wybiję, wybiję to.
Dobra, dawać. Podnosi się! O, masz księgę!
Książkę, mam, mam książkę, mam książkę.
Jest, jest! Dobra, czyli nice.
Mieliśmy dobrze.
Czyli jednak...
Chodzi już znamy.
No tak, to teraz już easy. No to dobrze, dobrze, że mnie wywaliło jednak, co?
A. Dobra, speedrun, lecimy, kurwa.
<laughs> Teraz speedrun. Po lewej jest kurwa specjalny. A nie, to nie był specjalny. Dobra, dawać teraz na arenę i z areny już kurwa...
Ja bombę, jakby to beczkę nie przy sobie.
Bombę to w pysk dostaniesz.
<laughs>
Tak, Igor będzie miał połamane kości.
<laughs> O kurwa, nie strzelaj!
Znikła. Nie, poleciała do góry.
Nie! Kurwa! No teraz nie przejdziemy.
Kurwa, masz.
Ale oni też nie. Pota, pota coś z tyłu, ktoś się może uleczyć.
Opa, opa.
Ty, ty, ty strzelasz i wyrzucasz broń?
Nie wiem, pistolet i potem drugi pistolet, albo mogę z obu jednocześnie.
Dobra, lecimy na arenę, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Masz mordę niewyjściową.
Kacper.
Co?
Wypij, weź nową.
Ej, pory...
Kasper umiera.
O kurwa. Ty śmieci jebany.
Nie wiem, co ty powiedziałeś do mnie.
Pota była z tyłu, mogłaś się uleczyć i wziąć nową.
Mogłem. Co tu zrobię? Dobra, odpalaj.
Sprawdzałeś tego headshota, czy on coś zmienia?
Jakiego headshota?
No jak trafisz heada, to coś zmienia, czy nie?
Dobra, otwierajcie tą bramę szybko.
Tak, chyba na hita bierzesz, jak trafisz.
Pota po lewej stronie mojej.
Idzie. Na, tak, Kasper, weź se potę.
Kacper.
Da się pingować chyba te samym powinno się, tak przynajmniej pokazało. Dobra, na schodach? Czy się bronimy, czy co?
Bo tak.
Igorowi trochę pomogę. Idzie ten specjalny, nie żyje.
A, dostałem jakąś potę.
Ta, on rzucił, ale nie, nie zdążyłem go zabić przed rzutem. O! Strzelec, strzelec Kaniowski.
Otworzyło się coś.
Dobra, nie żyje. Kolejny, jakiś frajer. Mag. Leży. Nice.
Dużo ma... A, nieważne. Tu jest ammo w środku, no tak.
A już? No to tym razem szybciej poszło.
Nie, nie.
Nie no, ale musi się brama otworzyć jeszcze. No ostatnio.
A stoimy tutaj przy bramie, co może w sumie?
No, no, <laughs> taki był plan od początku. O kurwa, jakiś...
Szczury. Ty masz fajnie, bo z tego się szybko strzela, z tej kuszy to muszę przeciągnąć i tak dalej.
Dobra. No wiem, wiem, wiem. Dlatego no.
Dobra, spierdalamy, chodźcie.
No.
Ammo od razu.
Dobra, ja lecę bez was, elo.
Lecę bokiem.
Kurwa, nie wziąłem ammo. Dodatkowego.
Ej. Kasper ma animację.
Pa. O, mogę dać ci coś.
Gardła.
Prawie.
Masz, Kasper, to mi się może bardziej przyda.
Gdzie to jest?
No dałem ci. Albo, a Igor chyba zabrał tą potę.
Mi...
Ty mendo, kurwa.
Dobra, dalej, nie? Tu nic nie było.
Tutaj jest coś, ej.
Nie, tam była te poty były. Tam ty mi się wychodzi.
Siła i koncentracja.
Ja wezmę koncentrację.
Dobra, napierdalamy się.
No to. Jak stoimy, to się porespiły te moby. Dawaj lewą. Dawaj bokiem.
Tutaj Igor dołączył do nas i zaraz będzie książka druga.
No tak, to na schodach takich trzeba zejść na dół. Lecieć. Tu był ten, czyli dobra, znajdźki się zapisują.
Tutaj e, skrzynia z amunicją. Tu są potki jakieś, szybkości macie.
Tutaj to za tobą są typy. Ktoś syczy, czyli jest jakiś mobek.
Bekę trafiliśmy.
Mikstura szybkości jest zajebista.
To na...
Taki atak speed wam daje, że to chuj.
I chodź, chodź tędy. Tu masz ammo.
Blightstormer is nearly.
Ta, można pingować temat, rację.
Gdzie? Czym?
Nie, jak najedziesz na jakiś item, to klikasz T i on się niebieski robi.
O,
Jakiś gruby. Mag. No dobra, leży.
Gruby to ja.
kurwa, gdzie jest ten jebany książka?
No dalej jest, no ja wiem gdzie.
Jeszcze?
O, to trzeba było spaść ze schodów. To będzie tu dalej chyba.
Biorę sobie potę.
Kurwa, książka.
Nie, nie zapomnijcie.
Ej, obraz, obraz, kawałek obrazu.
Obraz!
O. Kurwa, F użyłem. To se wypiję miksturę koncentracji.
Wejście do bastionu.
To skrzynia zielona?
Jakaś wie... No to jest spota pewnie w środku, ta lecznicza. O kurwa! Bestia szturmowa. Ej ty, bo wcześniej nie było tego ogra, nie?
Nie, nie coś.
Ja pierdolę, co to jest?
No palę się.
Nowy boss, bo, wcz... bo wcześniej nie było tego y, ogra przecież.
A, oczywiście.
Dali innego. Bombę mu rzucę na łeb. Trzymaj.
Też, kurwa, wypierdalaj.
Kurwa. Gdzie? Gdzie on? A tutaj.
Cały czas.
O kurwa, dostał tego garłacza.
Kurwa. No, dostał.
Jakąś kość łupu podniosłem.
On zajebiście, wszystko stilujesz, śmieciu zajebany.
Tak. No co?
To tylko ty możesz to podnieść, nie? Ta.
Nie wiem.
Tylko ty. O! Ten wskoczył.
Chodźmy na górę? Na schody może, co?
Czekaj, bo kurwa skrytobójca. Tak, do góry, do góry, do góry. Powoli do góry. Sukcesywnie.
Napierdalajcie, cofajcie się eską i ten. Ej, ee, pominęliśmy książkę gdzieś.
Myślisz?
No.
A to nie było za bastionem?
Chyba tu już.
W sensie tam dalej?
Mm, kurwa, nie wiem.
Nie, nie no. Kurwa. To możemy się cofnąć na chwilę, no nie wiem.
No bo, nie wiem, kurwa, no.
Wydaje mi się, że nie. Dobra, wydaje mi się, że nie. Szczerze, że to później będzie.
O kurwa. Szedłem na dół.
Dawaj, Kasper, bo oni cały czas się respią.
Falę za falą.
Bo oni się cały czas respią, bo musimy iść dalej.
Kurwa, gdzie ja jestem?
O, nie. To jest tak daleko z tyłu?
No Kasper, bo spadł na dół.
Ja... Bo...
Bo...
Padłem na dół, no.
Dobra, ale... Chyba da radę, chyba że go coś ściągnie, kurwa. Ty, Igor, czemu nie użyłeś po tych leczeniach, która tam była? Albo Kasper.
Teraz dostałem damage.
No bo dam radę. Jestem.
Dobra, brawo.
Dobra, dawać.
My tu mieliśmy już jedną książkę, bo tutaj to jest to z zamkiem, tak?
No nie wiem, kurwa, właśnie.
Mi się zdaje, że dopiero jak tam właśnie po drugiej stronie jak będziemy. Nie wiem. Jak mam nadzieję, że da się cofnąć, to jest chuj, zobaczę na YouTubie, kurwa, jak, jak nie będzie tam, gdzie idziemy, sprawdzę na YouTubie.
Kurwa.
Porwał cię.
Na kija mnie złapał śmietnik. Pota, to to Kasper.
Tu jest szybkości, koncentracji.
Kości czy masz?
Szybkości ja nie biorę. Jest pota zwykła.
Lery robią strasznie.
A, tutaj może być.
Tu była ta książka.
O, jest, jest tam.
Mówiłem, że tu. Ja biorę, bo ty masz już jedną. Ty nie możesz chyba dwóch naraz, nie?
No. Najprawdopodobniej nie.
Kurwa, jak to jest ich pełno. Nie ma na miejsca na potę leczniczą, tak się.
Nice, chodź. Tomasz, Tomasz, e.
Nie ma.
Dobra.
Dobra. To tą potę sobie ktoś użyj. Weź Kasper, zeskocz i ją użyj sobie. Bo ty masz mało H P.
Uj, to jest bomba, jak ktoś chce.
Mam.
Weź ktoś bombę.
Ja mam już piątkę.
Dobra, zapierdalamy.
Dawać.
Blightstorma.
Tam się kurwa.
Dobra, gruby nie żyje.
Dobra.
Jest z armorkiem.
Kurwa.
Leży.
Za orkiem napierdalać się ty, kurwa.
I kolejny, jest kolejny z armorkiem.
Napierdalać bombami.
On rzuca we mnie czymś. Próbujcie heavy atakiem go jebnąć. O kurwa. Spadłem na dół. A wy też jesteście na dole. A Piotrek został na górze. Pali się tam.
Dobra, mam go.
Dobra, Piotrek, użyjesz tego? Czy tam...
Dźwiga? Dobra, mogę iść. Chyba, że tam jesteś bliżej, jak chcesz.
O, to ja użyję. Gdzie była trzecia, bo już zapomniałem.
Jeszcze ja mam w takich krzakach za chwilę, wiesz, ja nie wiem, gdzie ona była.
A tak, tak. Dobra, używam.
Byście widzieli gdzieś ammo, to zostawcie.
Pierdalaj.
A, też już low.
Każdy potrzebuje ammo.
Nie, wy nie potrzebujecie, ja potrzebuję.
Jesteś krasnoludem. Po co ci ammo?
No, pytałem.
Jesteś szmatą zajebaną. O.
Kurwa, co za śmiecie są znowu.
Dobra, strzelaj w to i...
Do ognia.
O, za nami, kurwa, ten... Dobra, leż.
Pierdalamy, chodźcie, speedrun.
Dzięki. <laughs> O kurwa, dobra, używam. Kurwy.
Ale rzeźnia.
Nie było to nic w środku?
No czemu to strzeliłeś?
Patrzę.
No umieram.
Sorry, sorry.
A mi to z tyłu, jakby ktoś nie pomoże, to zaraz pewnie zdechnę.
Czemu? No bo skrytobójca.
O, ale go dopadł.
O, ammo z niego wyleciało, dzięki.
Dobra, do zamku, kurwa. Ej, a nikt nie umarł jeszcze.
Nie.
O, ej, kolejny ten. Zniszczony fragment tu u mnie.
Jest!
Zbierajki.
Ja tam lubię zawsze, jak się coś świeci.
Dajcie, zbierajki.
Mikstura szybkości. Jak ktoś nie ma i nie używał, to polecam, bo fajno.
Dobra. Lecimy do tego.
Ej, to samo.
Mamo, właśnie.
Właśnie, ammo to się przyda.
Jestem za niski, żeby je sięgnąć z dołu.
Przybory medyczne jak coś.
Zaraz powinny być poty chyba, nie? Kasper, za tobą! Dobra, pomogłem.
Pomóc? Pomogę.
Dobra.
Kurwa, tam ci duży, duzi idą.
Eliksir siły?
Nie, nie biorę, ja biorę, biorę koncentrację.
Tam był H P.
Kurwa.
Ej, du duży? Gruby znaczy. Dobra. Specjalna umiejętność go na hita moja bierze.
Dobra, jedziemy do krzaków tam.
Kto tak strzela? Gruby?
Mak tu jest coś?
Dobra, maga trzeba rozjebać zawsze, pamiętajcie.
A co mak robi, bo nie wiem.
Mag? No ci te okręgi właśnie rzuca na ziemię.
A, skurwysyn.
Kurwa, no.
Beczka oliwa, może ktoś wziąć jak.
Zapierdolony szczurze.
Są medical suppliesy.
Ja bym się uleczył w sumie, chociaż... Czemu to zajebałeś?
Myliło mi się. Chciałem wziąć te talenty, ale to już nie było.
Weźcie książkę, bo...
Ja idę, ja idę, bo...
Tam? To pomogę też tam.
Ty, Piotrek...
Ale y, wzięliście tą drugą znowu?
A ja...
Tak, tak.
Ja tam bomby tam, wiesz?
Piotrek, ja, ja, ci, ja wezmę książkę i ty użyjesz tego medykamentu teraz. Bo on przywraca.
Tam z tyłu były medykamenty jeszcze.
Masz.
Dobra, zapierdalamy, mamy trzy.
To niech użyje ten i żeby ją podniósł, bo...
A możemy coś teraz tą książką zrobić?
Właśnie chodźcie, możemy, możemy ten. Coś zrobić z tym razem. Chodź tu, Kasper.
Nie wiem.
Wyciągnijcie z księgi.
To nie trzeba tam wynieść stąd.
Tak, a nie wyciągnijmy księgi i użyjmy ich.
No ja nie wiem, mam książki i chuj.
Może pod koniec dopiero jak wyjdziemy.
Może.
Dobra, idziemy.
Bo teraz został w sumie ostatni etap, tak? Czyli ten, ten, ta świątynia.
No, to, to mi się...
Kurwa.
O ja pierdolę.
Dawaj tank, lecisz.
Dobra. Lecieć? Lecę.
Leć, kurwa. Przewracaj, kurwa. Dobra, uleczcie się na maksa. Kto musi.
Ja też, kurwa, bo...
Księga jest już wyposażona.
Dobra.
Dobra, niech ta fala przeleci. Wszyscy się uleczyli? Księgi pobraliście?
O kurwa, grubas.
No ja tak H P teraz to jakoś dziwnie.
Macie księgi?
Mam, mam.
Dobra. Te z tarczami też nie są przyjemne, skurwysyny, przynajmniej na mnie.
Kurwa.
O, silnego ataku dostał.
Dobra, pierdalaj. No,
Tak?
Jedna bomba chyba, wiesz co mu rozłożyła pancerz.
no to sporty, kurwa. Dobra.
Dobra. I w to samo miejsce chyba, nie?
Dawaj na młota i kończymy misję i gram jeszcze o jedną i spierdalam.
Spoko. Czas zadzwonić. Dobra, dawaj się do tego miejsca, nie?
Będzie tu na schody?
Zebraliśmy trzy na trzy tomy, ale nie zebraliśmy jakiś Grimoris, cokolwiek to jest.
No to jest chyba, to, to nie są te części obrazu, czy coś takiego?
Nie no, no jak naciśniesz tab, to jest jakiś Grimoris.
A rzeczy grymuary, no. Ale kościółpu X jeden.
No ja to, to ja potrafiłem.
Jopne. Sigmar jest z nami.
Igmar.
No ja pierdolę.
Kurwa mać.
Ja cię pierdola.
Dobra, napierdalamy tutaj. Ej, ja biorę schody, kurwa, bierzcie po prostu swoje te.
No to bierz. Ja od pleców, totalnie od pleców będę.
Ja biorę schody, kurwa. Bierzcie swoje jakieś partie i rozpierdalamy śmieci.
Ja wezmę pomiędzy dwoma filarami, Igor, ty weź te kolejne dwa filary i jakoś to będzie.
Tylko specjalnie, jak są specjalni, to mówcie, bo specjalnie to trzeba rozjebać.
Dobrze, Kaczmar.
Specjalnie to ja jestem.
No, specjalnie.
Ej, plecy masz, Kasper, plecy masz, Kasper, oknem chodzą.
A...
Kurwa, idę dobra.
A w tym oknem mogą wejść. Dobra, cofnij się, ja tu bombę rzucę, kurwa. To się palą.
Tu ich nie ma jeszcze.
Igor, ty broń z Kasper tamtych pleców, a my weźmiemy schody z Kasprem.
No my tak robimy.
To tam się jeszcze pali? Już się nie pali, dobra. Słyszę, kurwa.
Idzie od nas dużo, idzie od nas dużo.
Dobra, kurwa, dawaj Kaczmar.
Właśnie widzę.
Jakbyś tym kartaczem z bliska nie pociągnął, to by ich nie zabijało na, ła- na raz?
Kurwa, tu słyszę ich.
No, ale wolę mieczem, bo A O E robi.
Ale karta też chyba A O E robi, czy nie?
Nie, wiem.
<laughs>
A chuj wie, kurwa.
Dobra, u nas już nie idą, tylko u was tutaj. O, uważajcie, bo ci są silni nawet z tymi, tymi włóczniami.
Kurwa.
Rozpierdala się ten, chyba zaraz będzie już koniec.
Łatwo poszło teraz, co? Tylko ciekawe, czy się poziom trudności nie zmniejszył.
Bo nie było spe... Bo specjalnych dużo nie było. Ani, ani jednego nie widziałem specjalnego w sumie.
A ten bosik?
Kurde.
Ale mówię, że specjalni w sensie tutaj na tej lokacji, że nie było żadnych magów ani tych. O kurwa.
Mało ammo zostało.
Dobra, się wysuwa już. Nawet spierdalamy, żeby mi gierki nie skraszowało znowu. Kurwa, trzy strzały wytrzymuje jego tarcza moje. O kurwa. Stary. Mordę rozpierdolę szczurze zajebany.
No dawaj, kurwa, wal z tego młota, no.
O! Ten jakiś kurwa... O, nieważne.
Minigun, minigun, minigun!
Minigun, minigun.
Nie, to płomienie, nieważne.
Kurwa.
Kurwa, kolejny ten. Jakiś specjalny, szybki. Dobra. Kurwy. No co? No co? No co?
Jakaś piosenka się święta odpaliła, to może, kurwa.
No już, już. Ja już się... Kurwa.
No napierdalaj, no.
Dobra, zabijaj ich. Zabiło ich. Dobra, dawać, raszujemy teraz.
O, ja.
Otwieraj się, kurwa. Dobra.
O kurwa.
<laughs> Spadnij na środek.
Hm.
Śmiało, spadnij sobie.
W sumie można było spaść, bo to cię zatrzymuje tak jakby.
Co ja wskoczyłem i nie dostałem damage.
Tak jest, nie ma chłopaki.
Nice! Zwycięstwo! A, o, akt pierwszy, prawy posterunek.
Zajebiście. Dobra, one more, kurwa.